Cześć, witam was bardzo w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Nozib, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guysa i wiem generalnie, że mówiłem, że nigdy w tą gierkę nie zagram i że uważam, że jest mega gównem. Dalej tak uważam, ale po prostu mega dużo osób na moim kanale pisało mi, żebym nagrał z tego odcinek, więc spróbował w to zagrać. No i stwierdziłem, że jeden odcinek mi nie zaszkodzi. Jeśli będziecie chcieli kolejny odcinek ze Stumble Guysa lub nawet streamek, no to musicie się mega wysilić i zostawić 100 łapeczek pod tym filmem. Wiem, że to jest mega dużo, ale tak jak mówię, no po prostu ta gierka jest tak nieznośna dla mnie, że to jest 100 łapek to jest jedyne, co po prostu zmusi mnie do tego, żebym drugi raz w to zagrał. Zostawcie oczywiście, jeśli jesteście nowi na tym kanale, subika z dzwoneczkiem. Mam generalnie 20 pucharków, jak widzicie, tylko dlatego, że zagram jedną gierkę. I jakimś cudem doszedłem do trzeciej rundy. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Jedną mapę nawet przeszedłem jako pierwszy. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Chyba że to jest coś takiego jak dobieranie botów do botów. No to wtedy już wiem, dlaczego tak przeszedłem. No i lecimy oczywiście do pierwszej gierki. Tych gierek nie wiem, ile dzisiaj zagramy. Zobaczymy, jak to po prostu minie. Myślę, że to będzie w miarę krótki odcinek. No myślę, że 10 minut będzie trwał, no i tyle. Dobra, nie wiem, ja jakoś na razie omijam te klocki, dobra, czyli oho. Tutaj się chyba nie ginie, co nie? To jest chyba jak spadniesz, to się odradzasz. No nie wiem, kurde, jak się tu daszuje w ogóle, dobra, już wiem. Nie wiem, ja serio, jak pierwszy raz grałem w tą gierkę, to nawet nie wiedziałem, jak się daszuje. I znowu jestem pierwszy, nie no, serio, to jakieś bobki są w tym teamie moim. Najlepsze w ogóle jest to, że ta gra w luj mi przypomina Brawl Starsa, nie? Pucharki w ogóle itp. A wiecie, co jest jeszcze najlepsze? Że w Brawl Starsa w życiu zagrałem tylko raz, a w tą gierkę, co dzisiaj gram, też zagram pewnie tylko raz, no bo 100 łapek, żebyście zostawili, to serio musiałby się ten filmik mega wybić. Zobaczymy, czy to jest tak samo mój pierwszy i ostatni raz w Fall Guys, przepraszam, w Stumble Guysie. Za dużo tego Fall Guysa. Dobra, lecimy, lecimy. No kurde, ja w ogóle nie widzę, czy to jest przy mnie, czy to jest dalej, nie? Bo ta kamera tutaj jest strasznie... Dobra, taką muszę kamerą iść. Dobra, nie, ja tego nie przejdę, naprawdę. Nie wiem. To trzeba było zdaszować po prostu. Okej, czyli dostajemy Tiptoe, czyli moją ulubioną mapę w Fall Guysie. Nie wiem, a bo tutaj nie ginie się, nie? Tylko sobie po prostu chodzisz. Dobra, czyli to jest wszystko jasne. Dobra, awansuję? Myślę, że zdążę, ale nie jestem pewny. Skocz, dobra, awansowałem jakimś cudem. I znowu dochodzę do trzeciej rundy, tak jak mówię, przed odcinkiem zagram jedną gierkę, doszedłem do trzeciej rundy i wydaje mi się, że na chillku, na chillku. To jest finał. No już widzę, że może być ciężko. O co tu chodzi? Ej, dobra, nie wiem. Zapomniałem, że ten Stumble Guys działa w taki sposób, że jak naciskasz k***a 10 tysięcy razy spację, to po prostu... Nie, nie wytrzymam, nie. Ja się może poddam, nie. Naprawdę, jak wy jakimś cudem zostawicie 100 łapek w górę pod tym odcinkiem, to ja nie wiem. To ja naprawdę nie wiem. To po prostu nie wytrzymam, bo zagrałem, to jest moja trzecia gierka. Druga na odcinku i jedna była przed. I po prostu już wiem, że nie wytrzymuję, nie? Dobra, ja lecę, żeby mi to nie uderzyło, dobra. Myślę, że awansuję. Ja muszę wygrać tą grę, nie? Plan na ten dzisiejszy odcinek to jest po prostu wygrać jedną grę w Stumble Guysie, nie? Jak to mi się uda, to naprawdę nie jest ta zła ta gra. Dobra, jest jakimś cudem awansik, nie? Naprawdę, jak ja Widzowie, ustalmy tak, jak wygram chociaż jedną gierkę w Stumble Guysie, kończymy dzisiejszy odcinek, nie? Nieważne, czy ten odcinek będzie trwał, nie wiem ile minut, 5, 8, 10, 20. Ja kończę ten odcinek tylko w momencie wina, więc ja się teraz będę mega starał, żeby wygrać po prostu tą grę. Mega się też staram, żeby dali mi coś najlepszego na finał, nie? Żeby po prostu dali mi taki finał, który każdy bobek będzie umiał przejść. Wow, dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dobra, rozpędź się. No to się mega rozpędziłem. Ale dobra, ale mamy trzecie miejsce i znowu awansujemy. Nie dość, widzowie, że jestem niewyspany, to jeszcze gram dzisiaj w Stumble Guysa i znowu mam taki finał, no przecież... Ja nie wiem, jakby się to przechodzi, nie? Nie mam pojęcia, jak mam to przejść, nie? Jeszcze oni jakoś daszują, nie wiem, kiedy mam daszować, kiedy nie. Wiem, że oni robią jakieś mega dziwne akcje. Teraz tak. Ej, dobra, mam dużą szansę, mi się wydaje, widzowie. Mam w luj dużą szansę. Teraz to na spokojnie trzeba przejść. Trzeba to po prostu jakby ogarnąć, nie? Nie wiem, co się dzieje. Dobra, teraz trzeba to jako pierwszy przejść i lecę, lecę. Gdzie jest meta? Dobra, już widzę metę. Oj, oj, oj. Ale to jest dziwna gierka. Dobra, teraz to przejść. Dawaj, jeden, będę pierwszy. Nie, pierdzielisz. Nie no, widzowie, nie kończę tego odcinka, bo on jest serio zdecydowanie za krótki. Jak wygram chociaż jedną gierkę w Stumble Guysie, kończymy dzisiejszy odcinek. Nieważne, czy ten odcinek będzie trwał, nie wiem ile minut, 5, 8, 10, 20. Ja kończę ten odcinek tylko w momencie wina. Dobra, to są tak easy gierki, że ja teraz będę wam, widzowie, ino finały pokazywał, wiecie? To ja wam teraz będę finały pokazywał, że ten odcinek nie trwał zaś nie wiem ile. Jakieś lasery. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Unikaj laserów. Ale oni będą po prostu strzelali laserami, czy będą... Dobra, będą leciały. Okej. Dobra, ja może pójdę sobie na stronę, gdzie nikogo nie ma, bo nie wydaje mi się, żeby to był mega dobry pomysł, żebym ja tutaj stał z nimi. Oj, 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 tutaj tak... Ale dobra, to jest przerąbane. Przerąbane troszeczkę. Ile odpadło? Dobra, ja mam takich borowików, że myślę, że to jest jednak bardzo duża szansa na to, że ja po prostu wygram tą gierkę. Dobra, nie wiem, gdzie skoczyć. Tutaj trzeba skoczyć do nich. Dobra, oni też ogarniają w miarę, więc raczej oni się tak głupkowato nie wywalą. Dobra. What the fuck? Wygrałem? Ja wiem, to jest jakiś hit, nie wiem, co ja tam zrobiłem, jakiś breakdance potem zrobiłem pod tymi laserami, ja nie wiem, co się tutaj wydarzyło, ale wiem, że znowu wygrałem gierkę, nie no, stop, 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 stop Polski czeka, widzowie, nie? Aha, w takim sensie. Jak oni to rozwalili? Mogę w to wejść, w te lasery? Dobra, nawet nie chcę próbować chyba. O, dobra, nie, aha, dobra. Ej, dobra, to jest pomysł, żeby to rozwalać. Ej, dobra, nie rozwaliło się, <laughs> jednak. To jednak chyba nie jest dobry pomysł, lepiej to po prostu normalnie zagrać. A czemu się tak ślizgamy? Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to w luj, że tak się ślizgamy.
Nie! Dobra, przeszedłem, nie? Myślałem, że dednę teraz. Myślę, że zrobimy 5 winów w dzisiejszym odcinku w Stumble Guysie i można iść po prostu zakończyć ten odcinek. Rozumiem, że to jest taki Teen Ice po części, czy jak? Aha! Po prostu mam jak najwyżej przejść? Aha, dobra! Lawa się chyba podnosi i o to tu ino chodzi. Próbujemy tam doskoczyć? Nie, bo się ześlizgnę raczej z tego. Dobra. Ja tu będę powoli szedł tymi schodkami do góry, jak najwyżej, żeby po prostu przeżyć. Ale oni będą za mną szli, to bez sensu trochę. Dobra, nie wiem, jak mi się tu udało jeszcze wskoczyć. Jakiś cud się wydarzył. Dobra, mamy to. Tam jest jakiś... Nie, tam się chyba nie... Jak to działa? Aha! Dobra! Paint Splash dobiegnij do mety i to jest niestety chyba finał, a ja gram w to pierwszy raz. Oj, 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 nie wiem totalnie. Dobra. Nie, błagam! No nie wiem, czy to jest odradzanie się, w czym jest problem. Chyba nie ma, bo oni nie ma ich, nie mogę ich spotkać. A nie, jestem. Dobra, <laughs> jestem jeszcze. Kurde, ale gówniana mapa. No już niestety przegrałem znowu ten finał. Ajajaj, nie wiem jak to ominąć. W sensie wiem chyba jak, ale po prostu nie jestem w stanie zdążyć tego zrobić. No jeśli to jest, to jest finał. No to ja wam powiem tak, nie wydaje mi się, żebym to wygrał. Z tego powodu, że tu się mega ślizgam i no widzieliście, że jak tam już chyba piąta czy tam szósta warstwa wleciała, to już było koniec. Więc mam nadzieję, że tutaj fart mi dopisze, ale oni ogarniają, bo tam ci się już wywalali, już jeden frag przynajmniej był przy tej gównianej mapie. A oni se chillują bombę. Ej, to jest Dobra, nie mamy w miarę duży teren, to w sumie mógłbym lecieć jako pierwszy. Oho. Dobra, git jest. No git jest, ale oni są już dalej w luj, nie? Jakby oni są już daleko. I teraz jak oni to robią? Okej. Okej, dobra, na chillku. Teraz już wiem. W sensie właśnie wiedziałem, że o to chodzi, tylko po prostu jakby nie wychodziło mi to wcześniej. O, dobra, teraz dobrze było w luj. No niestety. Co on zrobił? Co jest? Co on odwalił? Nie no, taki tryharder stary po bokach mapy łazi po jakichś płotach i do mety nie wbił. Nie no. Dobra, mamy kolejny widzowie finał i znowu mamy te lasery. Raz mi się udało, ale przypominam, że po prostu jakiś breakdance odwaliłem i nie wiem, jakim cudem to wygrałem. Why? Czemu takie dziwne teraz dali? Dobra, ale się dwóch tutaj niestety rozwaliło. W sensie niestety, no bardzo fajnie, bo ja muszę tutaj 5 winów gdzieś zrobić. Ale dobra, wydaje mi się, że teraz też mi się może udać. Bardzo w to wierzę, jestem mega pewny siebie. To bym sobie przeskoczył.
O! Tej mapy nie grałem, ciekawa, taka kosmiczna. Totalnie nie wiem, gdzie mam lecieć za bardzo. Wstawaj! Nie, no naprawdę... O kur, dobra, jednak mi to pomogło, nie? Ej, proszę cię! Nie rób mi takich rzeczy. Dobra, przede mną jest tylko 3 osoby. Jest raczej na chillku. Ej, no nie wierzę, że ja się w słup uderzyłem. O co tu chodzi? A. Myślałem, że to działa na takiej zasadzie, że jakby są 3 mety, jak jeden wejdzie do jednej, to się jakby ta zamyka, otwiera się druga i takie coś, wiecie o co chodzi. Że po prostu macie 3 mety i jak jedna osoba wejdzie do jednej, to się uruchamia inna i tak dalej, i tak dalej. No to było z jednej strony przerypane, bo na przykład by stąd się tepnęło tam, tu i tak. To było przerypane, ale już się bałem, że tak będzie, nie? Dobra. Ej, no kolego! Jak będzie to rozwalające, to trzeba się po prostu jakby rozpędzić. Taki jest przynajmniej plan. Dobra. Dobra, git. Jednego tam trochę. Dobra, jest git. Dobra, on też niestety przeżył. Więc nie jest git teoretycznie. Dobra, ja też przeżyłem. Czy on zginie? Błagam. On nie może tego przeżyć. Jest! Mamy wina. Nie. Nie, bo tutaj przechodził zamiast Wiktorii, ja nie wiem. Dobra, mamy czwartego wina, widzowie. Ostatni winek i kończymy na dzisiaj odcinek ze Stumble Guysa. Ej, fajna gierka, tak jak mówię, no nawet, tylko że ja po prostu nie lubię zazwyczaj takich gierek i po prostu nie mam czasu na to, żeby grać. Na pewno wolę Fall Guysa od Stumble Guysa, ale ta gra na jakiś czas, fajna gierka, nie? Żeby sobie popykać. I uwaga, widzowie, to jest prawdopodobnie ostatni finał. Jaki finał ostatni nam wylosuje ta mapa? Okej, dobra, tamten wygrałem gierkę. Wiem już mniej więcej, jak to robić, jak się z czegoś spodziewać. Muszę się w miarę oddalić, przybombić i przechodzę przez ścianę. A ja się wywrócę, jak to mnie popycha, bo nie wiem, mam nadzieję... Nie chcę tego testować tak jakby, nie? Ale to chyba normalne, że... Ej! Koledzy, proszę mi tu nie blokować. Dobra, ja może po środku najlepiej, żebym leciał, bo raz wpadłem te lasery po prawo i nie chciałbym skończyć tak samo, tam jak chłop wyleciał w ogóle. I zostały mi ostatnie 3 osoby razem ze mną. Ostatnie już 1v1, 1v1. Dobra, udało mi się, no i easy, widzowie, dzięki za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się oczywiście spodobał. Zostawcie łapeczkę do góry, przypominam, 100 łapeczek do góry, bardzo dużo, co prawda, jak na mój kanał, ale 100 łapeczek do góry i kolejny odcinek ze Stumble Guysa, a może być nawet streamek. Subskrypcja z dzwoneczkiem, kto jest nowy na tym kanale, będę mega wdzięczny. I co, widzimy się w kolejnym odcinku lub streamku, do zobaczenia, do następnego odcinka. Cześć, cześć. A, i ocenka gry, mocne 8 na 10.